Czy nie czujesz się czasem zmęczony z powodu nieprzyjemnego zapachu? Czy podczas rozmów z rodziną zauważasz, że trzymają dystans albo że wnuki nie przytulają się tak często jak kiedyś? 75-letnia pani Zofia Kowalska z Krakowa miała dokładnie takie same zmartwienia. Babciu, z buzi ci śmierdzi, nie lubię tego. Te słowa pięcioletniego wnuka Janka złamały jej serce. Witam, nazywam się Marek Nowak i od 30 lat pracuję jako dentysta w krakowskiej klinice na Kazimierzu. Jeśli wysłuchacie mojej opowieści do końca, wasze życie może się całkowicie zmienić. Wnuki same będą do was przybiegać, rodzina usiądzie bliżej, a wy będziecie śmiać się bez obaw, nawet bez maseczki. Ale jeśli nie posłuchacie, możecie dalej zmagać się z samotnością i wstydem z powodu zapachu z ust. Dotychczas wyrzucaliście coś, co może zmienić wasze życie. Wystarczy dodać jedną kroplę tego składnika, a w zaledwie 2 tygodnie pozbędziecie się problemu z nieświeżym oddechem, który męczył was przez 70 lat. Ci, którzy jeszcze nie znają tej metody, wciąż czują niepokój bez maseczki i unikają bliskich rozmów. Ale ci, którzy ją poznali, odnaleźli nowe szczęście. Proszę, naciśnijcie teraz przycisk subskrypcji i polubienia. Ta wiedza musi dotrzeć do tych, którzy jej potrzebują. W mojej 30-letniej karierze nigdy nie spotkałem tak skutecznej metody. Zaczynamy. Pani Zofia Kowalska nigdy nie zapomni tamtego dnia. To był poranek przed Świętem Trzech Króli, tradycyjnym świętem w Krakowie. Zofia była szczęśliwa. Po miesiącu miała zobaczyć swojego pięcioletniego wnuka Janka. Od świtu przygotowywała jego ulubione pierogi z serem, a nawet kupiła mu nowy sweter w tradycyjnym krakowskim wzorze. Janku, chodź do babci, zrobiłam coś pysznego. Zawołała, a wnuk radośnie przybiegł. Zofia rozłożyła ramiona, gotowa go przytulić. Ale wtedy stało się coś niespodziewanego. Babciu, z buzi ci dziwnie pachnie, nie chcę! Krzyknął Janek, cofając się. Uśmiech Zofii zamarł. W domu zapadła cisza. Synowa, Anna, próbowała załagodzić sytuację. Janku, nie mów tak. Syn Piotr zapytał. Mamo, wszystko w porządku. Ale unikał jej wzroku. Tej nocy Zofia płakała w swoim pokoju w kamienicy na krakowskim Kazimierzu. W ciągu 70 lat życia nigdy nie czuła takiego wstydu. Nie tylko Zofia przeżywa takie chwile.
Wielu pacjentów, którzy odwiedzają moją klinikę w Krakowie, opowiada podobne historie. Pan Janusz Wiśniewski z Nowej Huty zawsze zakłada maseczkę, gdy przychodzą wnuki, bo boi się, że poczują zapach. Pani Helena Malinowska z Podgórza siada z tyłu w kościele na rynku podgórskim, żeby nie przeszkadzać innym. Pan Stanisław Kaczmarek z Wieliczki rzadziej odwiedza lokalny dom kultury, bo czuje się niekomfortowo w bliskim towarzystwie. Wielu mówi, to normalne w tym wieku, trzeba to zaakceptować. Ale to nieprawda. Gdy Zofia wróciła do mojej kliniki po 2 tygodniach, była zupełnie inną osobą. Jej twarz promieniała. Panie Marku, dziękuję. Wczoraj Janek przybiegł do mnie i powiedział: Babciu, teraz pachniesz ładnie, przytul mnie jeszcze, opowiadała z radością. Po raz pierwszy od 3 lat usiadła z wnukiem na kolanach i czytała mu bajki o smoku wawelskim. To, co spotkało Zofię, może spotkać i was, jeśli wysłuchacie tej opowieści do końca. Nieprzyjemny zapach z ust to nie tylko problem fizyczny. Rani serce, odbiera pewność siebie i oddala od rodziny. Spotkania z ludźmi stają się stresujące, ale od dziś wszystko może się zmienić. Tak jak w przypadku Zofii, również wy możecie odkryć nową radość. Panie Marku, dlaczego w ogóle pojawia się ten zapach? Pytała Zofia. Po 30 latach pracy z pacjentami odkryłem prawdziwe przyczyny. Większość ludzi myśli, że wystarczy porządnie myć zęby. Ale to nie takie proste. Pierwsza przyczyna to nadmiar złych bakterii w jamie ustnej. W naszych ustach żyje mnóstwo bakterii, ale te, które powodują zapach, są szczególnie problematyczne. Z wiekiem ich liczba rośnie. Ukrywają się między dziąsłami i na tyle języka, produkując śmierdzące substancje. Druga przyczyna to zmniejszona ilość śliny. W młodości organizm produkuje około 1,5 litra śliny dziennie, ale po 70 ta ilość spada o połowę. Ślina oczyszcza usta, a jej brak sprzyja aktywności bakterii, szczególnie w nocy, gdy śliny jest jeszcze mniej. Trzecia przyczyna to chore dziąsła. Prawie wszyscy powyżej 65 roku życia mają problemy z dziąsłami, są zaczerwienione, bolą i wydzielają specyficzny zapach. Czwarta przyczyna to biały nalot na języku. Sprawdźcie w lustrze, ten nalot to nagromadzone resztki jedzenia i bakterie, które powodują zapach, szczególnie z tyłu języka, gdzie szczoteczka rzadko dociera. Piąta przyczyna to problemy żołądkowe.
Niestrawność lub chore jelita mogą powodować zapach dochodzący z żołądka. U Zofii znalazłem wszystkie te problemy. Jej dziąsła były bardzo chore, a język pokryty grubym nalotem. Panie Marku, czy to oznacza, że muszę leczyć wszystko osobno? To brzmi drogo i czasochłonnie, martwiła się. Ale mam dla was wspaniałą wiadomość.
Odkryłem naturalny składnik, który rozwiązuje wszystkie te problemy naraz. To coś, co dotychczas wyrzucaliście. Skórka cebuli. Skórka cebuli? Jak to możliwe? Zapytała Zofia, a jej oczy zabłysły. Wielu reaguje podobnie, ale efekt jest zdumiewający. Skórka cebuli zawiera specjalne substancje, które eliminują złe bakterie, zmniejszają stany zapalne dziąseł i neutralizują zapach. Co ważne, nie niszczą dobrych bakterii, więc są bezpieczne. Nie powodują skutków ubocznych i można ich używać przez długi czas. Naprawdę? Brzmi zbyt pięknie, by było prawdziwe, mówiła Zofia. Ale po 2 tygodniach była zachwycona. Skórka cebuli działa na wszystkie 5 problemów. Usuwa złe bakterie, zwiększa produkcję śliny, leczy dziąsła, czyści język i poprawia trawienie. To idealne rozwiązanie. Panie Marku, jak używać tej skórki? Dopytywała Zofia. Moja przygoda ze skórką cebuli zaczęła się 5 lat temu, gdy przeczytałem zagraniczne badania o jej właściwościach antybakteryjnych. Zacząłem eksperymentować i odkryłem, że substancje w skórce działają inaczej niż chemiczne leki czy płyny do płukania ust. Są delikatne, ale skuteczne, neutralizują zapach, a przy tym są bezpieczne dla jamy ustnej. Ale przecież cebula sama w sobie pachnie, czy to nie problem? Pytają niektórzy. Bez obaw. Woda z gotowanej skórki cebuli nie ma ostrego zapachu cebuli, a raczej delikatny, przyjemny aromat. Sam to przetestowałem. Po przepłukaniu ust nikt z mojej rodziny nie wyczuł cebuli, a wszyscy zauważyli, że mój oddech jest świeży. Opowiem wam o pani Helenie Malinowskiej z Podgórza. Od 3 lat zmagała się z silnym, nieprzyjemnym zapachem, przez co unikała wnuków i siadała z tyłu w kościele. Gdy zaproponowałem metodę ze skórką cebuli, była sceptyczna, ale już po 3 dniach zauważyła różnicę. Rano, po przebudzeniu, moje usta nie były już tak nieprzyjemne. Czułam świeżość, opowiadała. Po tygodniu ktoś w kościele zauważył.
Heleno, coś się zmieniło, wydajesz się rześka. Po 2 tygodniach jej wnuk powiedział: Babciu, z buzi ci ładnie pachnie. Helena była wzruszona. Ta metoda zadziałała u niemal wszystkich moich pacjentów. Badania potwierdzają, że skórka cebuli zabija bakterie, zmniejsza stany zapalne i neutralizuje zapach. A co najlepsze, jest naturalna i bezpieczna. Panie Marku, to niesamowite. Dlaczego nikt wcześniej o tym nie mówił? Pytała Zofia. Też byłem zaskoczony, że tak proste rozwiązanie jest tak skuteczne. Najlepsze jest to, że każdy może to zrobić w domu. Bez specjalnych narzędzi i dużych kosztów. Wystarczy 10 minut w kuchni. Jak to zrobić? Czy ja też dam radę? Dopytywała Zofia. Oto prosta instrukcja, którą nawet osoby w wieku 70 czy 80 lat mogą łatwo zastosować. Pierwszy sposób. Przygotowanie wywaru ze skórki cebuli. Weź skórkę z jednej cebuli. Usuń brudne, zewnętrzne warstwy, zostawiając tylko czyste, brązowe lub fioletowe skórki. Najlepiej używać polskich cebul, bo są mniej pryskane. Umyj skórki w zimnej wodzie, delikatnie pocierając, by usunąć brud. Włóż je do garnka z 1,5-litrową szklanką wody i gotuj na średnim ogniu przez 10 minut, aż woda lekko się zabarwi. Zmniejsz ogień, gdy zacznie wrzeć i gotuj powoli. Po ostudzeniu odcedź skórki, a wywar przelej do czystej butelki. Przechowuj w lodówce, wystarczy na tydzień. Drugi sposób. Mieszanie z pastą do zębów to kluczowy krok. Podczas mycia zębów nałóż pastę jak zwykle, a następnie dodaj jedną lub dwie krople wywaru ze skórki cebuli. Nie przesadzaj z ilością, bo więcej nie znaczy lepiej. Zacznij od jednej kropli. Myj zęby przez 3 minuty, starannie czyszcząc dziąsła i język, szczególnie jego tylną część. Czy to nie smakuje cebulą? Pytają niektórzy. Nie, usta będą świeże i czyste. Trzeci sposób. Płukanka. Po umyciu zębów przepłucz usta wywarem ze skórki cebuli rozcieńczonym wodą. Trzymaj płyn w ustach przez 30 sekund, upewniając się, że dociera do gardła, gdzie też kryją się bakterie. Rób to 2 razy dziennie, rano i wieczorem. To naprawdę takie proste? Dziwiła się Zofia. Tak, to banalne. Kilka wskazówek. Zaczynaj od rozcieńczonego wywaru pół na pół z wodą. Nie używaj starych skórek. Przetestuj małą ilość na wszelki wypadek.
Alergie są rzadkie, ale lepiej sprawdzić. I zużywaj wywar w ciągu tygodnia. Pan Janusz Wiśniewski z Nowej Huty bał się, że to będzie skomplikowane, ale teraz mówi: wyrzucałem skórki cebuli, a teraz je zbieram jak skarb. Pani Helena Malinowska z Podgórza przechowuje skórki w zamrażarce, by zawsze mieć je pod ręką. Chcecie poznać jeszcze skuteczniejszy sposób? Nie zatrzymujcie tej wiedzy dla siebie, posłuchajcie do końca. Gdy Zofia wróciła do kliniki po 2 tygodniach, byłem w szoku. Jej twarz promieniała. Panie Marku, wnuki same do mnie przybiegają, mówiła. Ale nie poprzestałem na tym. Chciałem stworzyć metodę jeszcze bardziej skuteczną. Po 30 latach doświadczenia stworzyłem naturalną trójkę. Pierwszy składnik. Skórka cebuli, jak już wiecie, usuwa bakterie, leczy dziąsła i neutralizuje zapach. Drugi składnik. Woda z solą, sól morska najlepiej polska, z kopalni w Wieliczce, ma silne działanie antybakteryjne i świetnie łagodzi stany zapalne dziąseł. Rozpuść pół łyżeczki soli w szklance wody. Trzeci składnik. Zielona herbata. Substancje w zielonej herbacie eliminują bakterie i odświeżają oddech. Zaparz ją mocno, ostudź i używaj. Jak to stosować? Rotuj składniki przez tydzień. W poniedziałek płucz usta wodą z solą, we wtorek zieloną herbatą, w środę wywarem ze skórki cebuli i tak dalej. W niedzielę wybierz ten, który najbardziej ci odpowiada. Dlaczego rotacja? Ciągłe używanie jednego składnika może sprawić, że bakterie się uodpornią. Rotacja zwiększa skuteczność. Pan Stanisław Kaczmarek z Wieliczki i jego żona stosowali tą metodę i byli zachwyceni. Mąż początkowo się śmiał, ale widząc moje postępy, sam zaczął. Po 3 tygodniach rozmawiamy więcej niż kiedykolwiek w ciągu 40 lat małżeństwa, opowiadał. Pani Maria Wójcik z Tarnowa miała zabawną sytuację. Na targu w rynku sprzedawczyni powiedziała, że wyglądam młodziej. Pani Krystyna Lis z Zakopanego mówiła, wnuki przyjechały na ferie i nie chciały wyjeżdżać. Powiedziały, że babcia pachnie jak górska łąka. Najlepsze w tej metodzie jest to, że wszystko robisz w domu. Nie potrzebujesz drogich produktów ani wizyt u lekarza. Skórki cebuli masz po gotowaniu, sól jest w każdej kuchni, a zieloną herbatę pewnie i tak pijesz. Koszt? Kilka złotych miesięcznie. Dlaczego nikt mi tego wcześniej nie powiedział? Pytają pacjenci. Nigdy nie jest za późno. Nawet 85-letnia pani Wanda Zielińska z Nowego Sącza zmieniła swoje życie dzięki tej metodzie.
Sąsiadki pytają, jaki jest mój sekret, śmieje się. 6 miesięcy później Zofia zadzwoniła. Panie Marku, moje życie się zmieniło. Jej głos był pełen pewności siebie. Wnuki ją przytulają, synowa siada blisko, a syn mówi: Mamo, coś się zmieniło na lepsze. Pan Janusz Wiśniewski zdjął maseczkę po 3 latach i został przewodniczącym klubu seniora w Nowej Hucie. Pani Helena Malinowska chodzi z mężem na spacery po bulwarach wiślanych, trzymając się za ręce, pierwszy raz od 40 lat. Pani Barbara Król z Rzeszowa cieszy się targowaniem na rynku. Kiedyś kupowałam i uciekałam, a teraz rozmawiam i się śmieję. Te zmiany są w waszym zasięgu. Pozbycie się nieprzyjemnego zapachu to nie tylko świeży oddech, ale też pewność siebie, lepsze relacje z rodziną i aktywność społeczna. W mojej 30-letniej karierze nie widziałem tak prostego sposobu na tak wielkie zmiany. Gdy dziś będziecie gotować cebulę, nie wyrzucajcie skórek. Zacznijcie już teraz. Za 2 tygodnie możecie być zupełnie innymi ludźmi. Jeśli ta historia była pomocna, naciśnijcie subskrypcję i polubienie. Zostawcie komentarz z waszymi doświadczeniami po 2 tygodniach. Wasze historie zainspirują innych. Podzielcie się tą wiedzą z rodziną i przyjaciółmi. Od dziś zaczyna się wasze nowe życie. Jako dentysta z 30-letnim doświadczeniem obiecuję, ta metoda działa. Na koniec ważna uwaga. Ta opowieść ma na celu przekazanie zdrowych, sprawdzonych informacji, ale nie zastąpi wizyty u lekarza czy konsultacji ze specjalistą. Każdy z nas ma inny organizm, więc efekty mogą się różnić. Używajcie tych wskazówek jako inspiracji i podejmujcie decyzje samodzielnie. Wasze zdrowie jest najważniejsze, więc w razie wątpliwości skonsultujcie się z ekspertem. Mam nadzieję, że ta historia wniesie choć odrobinę radości do waszego życia. Dziękuję.